Rudy Kondor, tak dla mnie mówią. Rudy Kondor, podnoszę się. Połączenie. Lecimy 30 milionów kilometrów, odpalamy szluga, zgłaszam się na centralę. Nie, kurwa, nadupcamy! Ale odjazd. Cały rok w to gram, wyjebane mam w to, nigdy ta gierka mi się nie znudzi.
Wow. Wytrzymały skafander z głębokiego zwiadu. No to nie, to biorę go. Proste.
That was a good talk. It'll be hard to top it, but you always manage.
Fajny skafanderek.
Is it weird that I... There's always
Okej, potrzymaj tu jeszcze za mnie tak. Ekwipunek mój. No to nie są jakieś ciężkie rzeczy, to ci mogę dać. Zasoby. To jest legendarny hełm ekipy naziemnej. Bojowy. Zmniejsza obrażenia zadane przez wrogich ludzi o 15, analityczne 10% zadawania przez skanowanym celom. Wow. A tu mamy transport, sobie wezmę 20% mniej. A, czy ja podpalam, dlatego podpalam tych niektórych. Dobra. Jeszcze ma trochę miejsca. Ale okej, my też mamy git. Ekwipunek, coś jeszcze mogę mu dać? Nie ma jakichś ciężkich rzeczy. No to jest git. Dobra. Fajnie, że się tego pozbyłem, mogę sobie biegać ile chcę.
back to work then.
Tak jeszcze się dociążymy, spokojnie. Jak będę te rzeczy wyciągał i szedł je sprzedać, to się dociążę. Usiądź. Dobra. Wysiądź, odleć, wstań. W zbroi masz 12 takich samych broni. Tak, no ja będę je sprzedawał, wiesz, będę je sprzedawał. Kredyt do kredytu i będzie git. Tylko pytanie, jak ja mogę coś schować tutaj? F5. Szybkie zapisywanie. Stacja badawcza to nie. Jak coś schować na statku?
As a present, after all.
Możesz wyrzucić i zostawić statku? No to za słabe info.
In all history of Constellation's most decorated member.
Bo wiesz, można bezpośrednio ze statku sprzedawać rzeczy później. No jednak nie. Nie słychać. No jednak wywala.
Whenever I'm lost, I think, what not literally, though, I've got a small
Czyli to nie wina słuchawek. To nie wina słuchawek. Czyli to wina ziemniaka. Ale ciekawe, jak to się dzieje dziwnie, nie?
to be able to see yourself whenever you want.
Jeśli chcesz wrzucić itemy do magazynu, to przy kokpicie albo z poziomu data menu. Przy kokpicie, no. Przy kokpicie. No ale co przy kokpicie? Jestem przy kokpicie i co? O, masz kurwa rację. Masz kurwa rację. Ekwipunek, uzbrojenie, krakeny, maelstormy podstawowe, topory. No proszę państwa. Teraz się kurwa chce grać. Dobra, okej, F5, ruszamy. Statek rozładowany, lecimy po kolejne rzeczy. Musimy uratować, musimy polecieć na tej samej planecie do kolejnej miejscówki. Tak, kurczę, powiedziałem Agusi, że już kończę, więc robię tą ostatnią misję, kochani. Bo tak jak zjadłem obiad, jadłem, sobie myślę, o Boże, ale mi żołądek wypełnia. Pewnie za chwilę pójdę spać, ale kurwa teraz tutaj się trochę wkręciłem. Ciężko się oderwać od tej gierki. Naprawdę. Ale jeszcze nie kupujcie, za 2 dni wam wtedy powiem, czy warto. To jeszcze trzeba pograć. Okej, odleć. Podnosimy się. Placówka wydobywcza, ale my musimy lecieć tutaj, praktycznie na drugi biegun. Do obozu badawczego. Poleć statkiem do obozu badawczego na Altairze 2.
Captain, greetings.
Witam serdecznie. Mrożące opary, mgła.
Jest chłodno, musimy to szybko ogarnąć. Ale... No Vasco, no co ty? Bez ciebie sobie nie poradzę. Zimno jak skurwysyn. 340 metrów. Brak obcych form życia. Raczej nic tu nie żyje, bo to jest w kurwę zimno. Jest minus 16 stopni. Prawdopodobnie jesteśmy gdzieś w Polsce. Pod Sosnowcem. Badawcza stacja? Axior Energy. System się... Dobra, musimy zapierdalać. Kombinezon przepuszcza zimno. Nie wytrzymamy tu długo. Benzen. Benzo, boy. Dobra, niestety nie mamy dobrej broni pod dystansowe walki. Ulubiona B. Jedynka, ulubiona D, dwójka. Jedynka, krótka, dwójka, długa. O kurwa, się zjebałem. Dobrze, że się kurwa nie zesrałem, nie? <laughs> Ale byłyby jaja. Dobrze, Vasco. Ciężko będzie, oni są na daleko. Muszę ich na blisko lepiej bić. Wszystko okej, Vasco? Chowaj się, ja cię osłaniam. Musimy skrócić. Ciężko będzie na pewno, ale jak się do nich zbliżymy, to są nasi. O kurwa! Plecy! Wow! Wszystko zbieramy z nich. Świetnie, Vasco, dobra robota. Strzelby OP w tej gierce, trzeba to znerwić, trzeba to znerwić. Piszcie do Bethesdy, że odkryłem, kurwa, jak się w to gra. O kurwa, ale mam imersyjny hełm. Kosmiczny hełm tirowca. Ablacyjny, zmniejsza odnoszone obrażenia energetyczne o 15%. Antyseptyczny, plus 25 punktów do odporności na zagrożenia lotne. Okej. Myślałem, że troszkę będzie lepiej. To jest śluza, rozumiem. Chodzę tu. F5, zapis. Siemano, kurwa.
This situation is getting out of control.
Ochotnicy z kolektywu.
Just a botanist. Why? Why would the Spacers...
Okej. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, kim jestem i co tu robię.
Corporal Mahoney radioed you were coming, but I didn't know if we could hold out. Not all of us made it. But you're a regular hero.
Bardzo miło. Po z tyłu jest mój ziomel, więc za to wszystko będziecie mu pierdolić jego procesor. Rozumiecie? Jego kurwa gigaknagę elektryczną. Poczekam na zewnątrz. <laughs> Żartuję, ale jak Vasco wszedł w ogóle, nie? Jak się pojawiło, nie? Przerażający jest gość. Lepiej podziękuj porucznikowi, to dzięki niemu wciąż żyjesz. Albo na przykład co się stało.
Spacers dropped in some of their goons not too long ago. I managed to get most of us to the shelter.
Anytime they approached the shelter, we managed to repulse them, but time wasn't in our favor. Then you showed up, thank God.
Okej, lepiej podziękuj porucznikowi, to dzięki niemu wciąż żyjesz.
Torres did that. He's so damn green. But all right. Mahoney said for us to go to ground. There's a cave nearby we're going to hole up in until this is all over. Don't worry, I'll keep the civvies safe from here.
Tell Torres, thank you. Thank you.
Jasne, jasne. No to ja do niego wracam. Zawinę tutaj rzeczy. Apteczka, świetnie, to się może nam przydać. Jak już jesteście bezpieczni, to nie ukrywam, że chyba nie będzie wam potrzebne to wszystko, co? Globus na biurko, to tu wszystko do sprzedania. Teraz możemy brać wszystko. No, stek firmy Butcher. Nieźle. Sałata. O, jesteś odporne na obrażenia. A weźmy na ciekawostki. Dobra. Idę poinformować Torresa, jesteście już bezpieczni, wszyscy są usunięci.
There were too damn many of them.
Spadamy stąd. Kolejna misja wykonana. Okej, niebezpieczne jest to wszystko. Okej, świetnie. Dobra, więc prawdopodobnie jak polecimy tam, to zakończymy tą misję. Może dowiemy się coś więcej. Wracamy na statek, a ja będę wracał do swoich starych słuchawek. Popakuję te. Czy to nie jest wina słuchawek? Okej, odlatujemy. A najlepsze jest to, że tutaj w ogóle planety nie zbadałem. Tylko zrobiłem te dwa questy. Przyleciałem tylko pomóc, a nie zbadałem jej, więc na pewno tu jeszcze wrócę. Witam, panie Torres.
Mahoney said the research camp is all clear. I don't know where we'd be without you.
No wiesz, dostałem informację w galaktyce, to przyleciałem pomóc, no.
Most likely decomposing in some unmarked grave. Good on you both for making that mission of mercy a priority. Our job is to protect the civvies and never leave a soldier behind.
Właśnie tak. Dobra, tak naprawdę to trzeba umieć odpuścić, pomóc tym rannym może przynieść więcej złego niż dobrego. To szlachetny cel. Wojna wciąż trwa, powiedz, jaki jest plan. Właśnie.
Straight to business. Good. The Spacers haven't attacked yet, but they've been shuttling men down beyond the ridge. We cannot let them keep reinforcing, otherwise they'll overwhelm us. So we need to take out their ships.
O! Dzięki wam nie narzekam na nudę.
<laughs> The only rest a Marine gets is in the grave.
Oj tak.
I concur with the captain. We can't hold out if we don't cut off the manpower.
The Spacers have two fighter groups. If you take those out, the enemies will be stranded. So launch that fancy ship of yours and get to work.
Okej. Pokonaj odrzuty na orbicie Albarta V i Albarta Y. Okej, zajmę się tym, wracam z informacjami do was. Dobra, walka w przestworzach. I podróżujemy tam, dobra. Muszę podlecieć tam i tam ich znaleźć, okej.
We got ourselves a mark.
Mam ich, mam ich. Namierzaj mi ich. Oni do mnie strzelają!
Czym były rakiety? Czym były rakiety? G, G, G. Ej, mega oberwaliśmy. Naprawki, okej, rozjebałem się. Bo nie strzelam rakietami. Oni mnie rozwalą teraz, okej, spokojnie. Chyba jeszcze raz to zrobimy. Ale no rozjebali w powietrzu. Naprawia się oczy zero. Osłony trzeba zbić. Naprawiamy się, naprawiamy się. Ale nie mam prędkości, tracimy prędkość. Kurwy! 38, 49, mamy ich na ogonie. Kurwa, kadłub za chwilę eksploduje. Szlak! Coś tu nam nie idzie. Na spokojnie, jeszcze raz to robimy. Możliwe, że my tego nie damy rady zrobić z tym statkiem. Tak. Kurwa! Tak, coś źle robimy. Coś tu nie gra. Naprawmy się, naprawmy się. Dlaczego dostajemy takie pizdy mocne? Patrz! Kurwa, naprawiaj się! Damn! Źle to robimy coś. Albo nam brakuje damage'u. Noż kurwa, nie da rady tego zrobić. Kadłub się rozpierdali. Źle stoję i robię uniki. To może na bok. Raven 1, Raven 1, mam ich na plecach. 34, 38, nadwaga, kurwa. Sprzężenie zwrotne. Instaluję mu głowicę. Wypuszczam rakiety. Kurwa, obrywamy do wpizdy jednego, no nie wierzę w to. Spadamy, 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 spadamy. Mam przeciążenie, kurwa, na lewym, kurwa, karle. Rakiety nas namierzają, noż kurwa! Mocno oberwał, mocno oberwał, kurwa. Naprawiamy, naprawiamy! Spierdalaj, spierdalaj! 10:30, kurwa mać! Może to jest zadanie nade mnie, nad moje umiejętności. Ej, nie możemy trafiać, skoro robię baryłę, kurwa, w powietrzu, śmieć jebany. Wchodzimy jeszcze raz w no nie, teraz dostajemy w pizdę, no. Kurwa mać, pokurwi mnie zaraz skurwysynem. I teraz mu rakiety. Kurwa. Kurwa, do góry! Do góry! Mam go! 10:30, kurwa, Tajwan. Wchodzimy, kurwa, w nim w kontakt. Analny terrorysta, 3:30, 48. Kurwo ty jebana pijaczko, jebana żulica spod żabki. Najebana harnasiem, kurwa, essa. Mam ich czterech. Lokuj mi ich, no i chuj w dupę, jak mnie już ostrzeliwuje, w pizdę, w plecy, kurwa jego mać. Aha!
Patrzcie, naprawił się. Ale jak to możliwe? Co, trzymam O? Dobra, zniszczyli mnie, ale dziwne, to było teraz naprawianie. Dobra, jeszcze raz. Silnik na dwie kreski, lasery na fulla. Ich keine Blausen, Hafenstippen. Dawaj mi rakiety. Kurwa mać, co ja wciskam? O czy zero? Zero. Kurwa, strzelają do mnie cały czas. Czemu to się nie naprawia? Naprawcie to, bo nas rozpierdolą za chwilę! Gerwazy, kurwa, 30, 48, formacja, kurwa, diament. Jazda z kurwą! No i nie, nie da rady tego zrobić chyba. Nie wiem, co jest grane. Może ja mam aha, on ma 12 level! O kurwa, ja mam 6. Mocno oberwał. Nie! Wsiadaj za te stery, bo mnie zaraz po kurwi. Za stery! Czekaj, na fajce byłem. Okej, 30, 48, ląduje się do systemu. Okej, jedziemy dalej. Możliwe, że moja, że tak powiem, maszyna nie daje rady. Silnik słabiej, laser mocniej. Muszę ulepszyć statek. Ewentualnie nie wiem co. Najpierw tego, co ma czwarty level. Postaram się, dobra. Z którą jest stromy? Ciężko jest w chuj, naprawdę. Nie da rady nic zrobić, no. Możliwe, że to jest misja troszeczkę, wiecie. No, nie na moją postać na razie. Laserem zdejmujesz osłonę, a działkami kadłub. Okej. Alt, silnik. Laserem zdejmuję osłonę. Coś może w tym być, rzeczywiście, ale już nas patrzy, już nas zniszczy. Strasznie wolny jest ten statek. No, raczej ciężko będzie to zadanie zrobić. O, dobra, pierdolę to. Muszę ulepszyć statek i to zrobię. To są duże levele, 10, 12, to nie, nie, nie. No, no, dobra, odpuścimy to. I ulepszymy. No to jest 10, 12, 14 level, to ciężko. No, musimy teraz, tylko jak to teraz zrobić? M? Ja mogę stąd uciekać? Weź, mordo, weź. Oj, to nie oglądaj reklam, mordzia. Ja już pomogę, żebyś nie oglądał. Pyk. Już nie będą przeszkadzać, mordziaks. PJJ, no raczej się poddam, raczej się poddam. Trzymaj się, byku, ale nie dojeb. Ciężki. Nie, wiesz co, to jest po prostu level, za mocny level dla mnie, nie? Nie ma się co spinać. Tylko pytanie, czy ja teraz będę mógł uciec stąd? To jest pytanko, mordziaks. Ajajaj. Wybierz cel lądowania, misję. Wow, będzie może taki problem, że nawet my stąd nie uciekniemy. Altar 3 to jest jakieś słońce. Dobra, ale jednak bym chciał wrócić, chciałbym wrócić, wiesz, do bazy, skąd przyszedłem. Jak to zrobić? Wiem, jak to zrobić. Najprostszym sposobem będzie stare śmieci, porozmawiaj z Sarą. Oznaczy mi automatycznie jest i wykonaj skok. Chyba nam starczy paliwa.
Tak, Alfa Centauri, wracamy. Spadamy stąd, spadamy stąd. Odpal wszystkie systemy, ruszamy. Kurwa, poszli! Aha! Zapomniałem! Nie! Wysadzą nas w powietrze! Czekajcie. Ruszamy, ruszamy, ruszamy! Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Wykonaj skok grawitacyjny. Spadamy stąd. Wszystkie moce napędowe. 3, 2, 1. Uciekliśmy. Oje, Marysia 420, właśnie lecę.
You are entering United Colony space. Maintain course and prepare to be scanned.
Skanowanie, czekaj na skanowanie.
All right, we're done.
Jest. Puścili nas.
You're cleared to land at New Atlantis.
Uch, ostro. No, obojętnie gdzie. Nowa Atlantyda, porozmawiać z barmanem, a chcę wylądować po prostu. Dzielnica handlowa, Nowa Atlantyda, dzielnica One. To chyba tutaj. Chyba lądujemy. Wow, dobrze, że uciekliśmy. No co? Mamy zadanie, na pewno trzeba podekspić okręty, na pewno trzeba wyszkolić okręty, ulepszyć okręt. Więc spoko. Fajnie, że są zadania, od których da się odbić. No, powiem szczerze, ja dużo próbowałem to zadanie zrobić, ale jak widzicie ciężko, ciężko. Może jesteście takimi specami, może ogarniacie, ja niestety nie. Więc postaram się wzmocnić swoje działo i pomóc w tej misji. Ale w tym momencie kup, chcę sprzedać. Sklep, sprzedaj. Uzbrojenie. Oh yeah, opłacało się to wszystko. Serio, spłacimy ten kredyt niedługo. To jest fajny hełm. Wtapianie się w otoczenie. O kurwa mać, sprzedaję za zero, jaki jestem głupi. Damn, bro. Wczytuj save? Zero siana, no coś tam sprzedałem. Coś tam sprzedałem, ale chyba mało zarobiłem za to. Nie no, trudno, sprzedałem za szybko i tyle, nie? Tutaj jest bar, a tutaj mogę posprzedawać. Masz kasę?
Please, take a look.
O, coś tam masz, dobra. Ale nie mogę sprzedać. Jest, sprzedaj z ładowni statku, super, hełmy. Sprzedaję. Ubiór. To są niepotrzebne rzeczy z ładowni. Okej. Wszystko. No to nie, to nie, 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 nie. Q, sprzedaj. Sprzedaj z ładowni statku. Okej, zasoby. Mało tego było. Dobra, idę do Vasco.
Thanks for coming in.
Jasne, do zobaczenia. Płacę raty plus... Właśnie to jest coś takiego, że jakby muszę spłacić go za jednym razem, więc jakby nie płacę, te raty nie wpływają na zbicie później tego w banku. Kurwa, strasznie głośno to jest. Zabierz kursor ze środka ekranu. Oj, chyba już nie zabiorę. Posprzedaję wszystko i dopiero go usunę. Dobra, teraz tak, wielbiciel.
This is so cool.
Wymieńmy się sprzętem. Nie mogę tego zabrać? Aha, bo to jest jego strój. No sorry. A, czy mogę przebierać swoich kompanów?
Let me know if you want me to talk some more.
Zajebiście.
Jest, trening siłowy zrobiony. Vasco, jeszcze potrzebuję od ciebie rzeczy.
Greetings, Captain. Carrying objects is one of my simplest.
Nie ma problemu, byczku. I teraz tak, weź. Wow, Mike, strasznie spamujesz, mordzia. Strzelił bombkę. Tu nareszcie zbanujemy, ale potem cię wrócimy. Na pewno, bo jesteś kozackim widzem. Jak klikniesz R, to weźmie od razu wszystko. O, proszę bardzo. Ale chyba odblokowałem coś, widzowie. Umiejętności. I właśnie mamy ten trening siłowy. Zwiększa udźwig o 10 kg, a teraz zwiększa o 25 kg. No ale teoretycznie możemy te rzeczy brać, nie? Pozwala na kupno przedmiotów o 10% taniej i sprzedaż 15% drożej. Aktywujemy. Będziemy handlować. I na razie tyle. Mamy ile punktów? Jeszcze jeden punkt do rozdania, ale handel jest spoko. Potrzebujemy tych pieniędzy. Okej, wchodzimy bokiem. Przesada z reklamami. Bardzo mi przykro. Może na przykład nie oglądać streama, jak jest dużo reklam. Albo kupić słupka. Nie ma problemiku, mordzia. Ja się nie obrażam.
It belongs on your... If you don't
Mam tu jeszcze kilka rzeczy do sprzedania. Słuchaj, uzbrojenie. No takie gadżety, mam nadzieję, że będziecie stać. Ło kurde. Wszystko ci to sprzedaję. <laughs> Ha, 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 i koniec kasy? No to nic, Vasco, mam dla
Yeah, my mother wanted me to be a doctor.
Am I currently in possession of an item?
ciebie kolejne rzeczy. Ekwipunek. Dam ci te rzeczy, które mi są niepotrzebne, które są dość ciężkie. Będziesz niósł po prostu. Vasco nie może nieść więcej. Dobra, a są tu jeszcze jakieś sklepy w okolicy?
Goodbye for now.
Czy są tu jeszcze jakieś sklepy? Myślicie? Myślicie, że dzielnica handlowa. Woli trzeba kończyć. Ale jeszcze tylko to posprzedaję. Lubię mieć taki czystą kartę na następnego streama. O Jezus. Wszystko, wszystko, wszystko. Proszę państwa, skafandry. Wow, takie drogie są skafandry? To ja poczekam, koleżanko, to ja poczekam ze sprzedażą skafandrów. Plecaki, ubiór. Dobra, no to skafandry mamy. W skafandrach mamy około 2 koła, więc git. Mamy 40 tysięcy. Dobrze.
Back to it then.
Dziękuję wielkie, koleżanko. Fajnie to wygląda. Stylóweczka. Dobra. Vasco, słuchaj, będziesz targał sprzęt.
Captain, there is room in my storage hold for further items.
Prawdopodobnie pewnie po 24 godzinach odpoczynku sprzedawcy mają z powrotem kasę, nie? Więc można teoretycznie szybko odpoczywać, sprzedawać, odpoczywać, sprzedawać i szybko tą kasę sobie nastakować. Okej, zajebiście, mamy posprzedawane wszystko. Mamy do rozdania jeden punkt i będziemy musieli stopniowo wzmacniać nasz okręt, albo kupić nowy okręt. Zobaczymy. Ale to zadanie z tamtą marynarką będzie ważne do zrobienia. Pewnie trzeba podekspić troszeczkę. No i pewnie warto też pójść w te skille, które zwiększają damage, tak? No bo mamy tutaj sporo takich bojowych umiejętności.
Czyli na przykład pilotaż, masz teraz używać silników manewrowych statku. Ale żeby odblokować, zniszcz statki 5, proszę. A co to jest? Broń balistyczna statku powoduje o 10% więcej uszkodzeń, a jej użycie w trakcie celowania kosztuje o 20% mniej. Ukończ wyzwanie poprzedniej rangi. Jakie jest? Spowoduj 100 punktów uszkodzeń wrogich statków bronią balistyczną. Więc warto na przykład poszukać jakichś słabszych zadań, żeby zwiększyć tą moc strzelania statku. Dobra, ale na ten moment chciałbym wrócić do statku swojego. Skąd lagi przy takim kompie z NASA? No, okłamałem cię, to nie jest komp od ziemniaka, no nie kosztowało 30 koła. To jest ten sam komputer, tylko budowę zmieniłem. I dlatego są lagi, nie? Powoli kończę streamka. Trzymajcie się i czas się wyspać. Yo!